Cześć, tutaj Lisa czterdzieści osiem L P S T V. Chciałabym Wam powiedzieć jedną taką, no może ważną, może nie, rzecz. Niedługo będzie, wrzucę na YouTube, na mój kanał, yy, filmik z moimi zrobionymi rzeczami. Akurat tutaj niedługo będę kończyć jeszcze ostatnią rzecz. I to będzie mój drugi filmik. Pierwszy był raczej nieudany, więc przepraszam za niego. No cóż, będzie powtórka, ale tym razem naprawiona, więc nie martwcie się, jeżeli byście chcieli ją pooglądać. I tak, zaraz Wam pokażę mojego nowego Littlest Pet Shopa. Może Wam się on spodoba, może nie, ale mi się bardzo podoba. To zaraz Wam go pokażę. Oto mój nowy Littlest Pet Shop. Pelikan. Możliwe, że w następnym odcinku Dziwaczna Rodzinka dwa wystąpi. Nie będę Wam za dużo o nim rozmawiać, ale pokażę Wam, jak on wygląda. Po pierwsze, ma super piękny dzióbek. Jest on lśniący, tak samo jak łapki. Ma do tego śliczne oczka. I bardzo on mi się podoba. Nie z tego powodu, że ma napis L P S, ale po prostu jest śliczny. Cóż, to do następnego, y, filmiku. Cześć, pa!